Witam widzowie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z nowego eventu i dzisiaj opowiem wam wszystko na temat tego eventu. Pierwsza rzecz to jest właśnie ten tutaj wycięty ekran, gdzie mamy X-Wingi, czyli będzie współpraca z Star Warsami w tym evencie, co jest naprawdę fajną informacją, oraz będziemy mieli bossa y, ciemnej osobności, mrocznej osobności, coś takiego to było. I będzie walka właśnie z nim, będą Star Warsy, co mnie cieszy, ponieważ jestem wielkim fanem Star Warsów. Drugą rzeczą jest y, tutaj oczy właśnie tej mrocznej obec- obecności. Nadzieja oraz Jones tutaj stoją i można to pokazać, że ona się wyłoni z ziemi i potem będziemy zaczęli atak i wszystko się zamieni w jedną kulę ognia, czyli będzie po prostu bardzo duża walka. Tu mamy nogi Megazorda, czyli Megazord też nam pomoże w walce i będzie też walczył z mroczną, mroczną obecnością, czyli pod, może nam potwierdzić, że wszystkie współprace z tego rozdziału będą walczyć z mroczną obecnością. No i tu mamy coś bardzo śmiesznego, czyli e, gołego Homera, Giant Goły Homer, no tak mogę go nazwać, którego jeszcze nie mamy, on się pojawi w trakcie sezonu, e, będzie w wodzie się wyłaniał. E, ten styl e, do Homera dostaniemy po evencie na następny sezon. No jego niestety nie będę miał, ponieważ no nie mam Homera, ale taki tutaj fajnie i on będzie rzucał pączkami w tą mroczną obecność. Druga najlepsza rzecz, czyli Godzilla. I Godzilla będzie naprawdę fajną rzeczą, on tutaj wali raserem i Godzilla na pewno nam bardzo pomoże i no nie mogę się naprawdę doczekać tego eventu. Teraz przejdźmy do najważniejszego, który wyciekł, kiedy to nagrałem dosłownie przed chwilą, czyli całego ekranu promocyjnego. Mamy tutaj oczywiście w tle Homera, e, Giant Homera, mamy DeLoreana z Back to Future, e, Future, e, Godzilla, Megazorda, Konga, Niszczyciel Gwiezdny, który nam pomoże, czyli Imperium, Imperator Palpatine nam pomogą. To jest takim naprawdę ważną i naprawdę dla mnie bardzo ważną rzeczą, bo będzie trzeci event Star Warsów. No ja jestem ogromnym fanem Star Warsów i będziemy mieli tu Ninja Żółwi, Demon Hunters, tutaj właśnie z Twittera to było. I my będziemy walczyć i prawdopodobnie cała mapa będzie zamieniona w mapę demonów. No ale to na tyle. Jak coś więcej się pojawi, to zapraszam na posty. Teraz macie tu screen, jak to wygląda. Tam będę was powiadamiał o wszystkich nowościach. I tam będę zapowiadał wszystkie nowe odcinki.